Stuki w przednim zawieszeniu. Wychodzi na to, że to górne mocowanie MacPhersona. O właśnie. Tak, to jest ten dźwięk. Cześć. Film trochę z ręki nagrywany, ale o czym chciałem Wam powiedzieć, co pokazać i jak nie naciąć się na koszty. Prawie bym to sam zrobił. Część już zamówiłem. Górne mocowania MacPhersona. Okazało się, że usterka była bardzo prozaiczna. Ktoś kiedyś coś grzebał tutaj przy amortyzatorze I zapomniał albo źle dokręcił centralną śrubę na amortyzatorze, która spina całe górne mocowanie i stąd były stuki w zawieszeniu. Tu na przykładzie Toyoty IQ, IQ, różnie, różnie mówią na to. Toyota IQ, silnik 3 cylindry, litrowy. I teraz zobaczcie, jak widzieliście już, pokazywałem i opisałem, jak sprawdzić te luzy, jak wychwycić, gdzie, co i jak stuka. I teraz patrzcie, co się okazało. Wystarczy zdjąć ten kapturek zabezpieczający przed kurzem i syfem. Ja go podważyłem lekko płaskim, wychodzi bez problemu. Tam mamy nakrętkę. Postaram się jakoś to może przybliżyć. Przepraszam za jakość, ale właśnie tam mamy nakrętkę. I ta nakrętka była luźna i stąd miałem stuki w zawieszeniu. Co wystarczyło zrobić? Nawet nie musiałem zakładać kontry tutaj na górę. Ciężko to wyczuć, ale albo Torx, albo imbus. Nie wiem, może ktoś rozbierał, będzie lepiej wiedział, niech w opisie doda informację, ale <clears throat> naprawa odbyła się, przynajmniej w tym przypadku, naprawa stuków w zawieszeniu odbyła się bezkosztowo. Klucz odgięty, 19. Patrzcie, wchodzi, uda się go włożyć bez problemu. I wystarczyło dokręcić tą śrubę. Druga na szczęście była dokręcona, druga strona w ogóle nie stukała. Byłem już przygotowany na wymianę dwóch stron, ale odmówiłem części. Jestem po 2 dniach jazdy testowej, nic nie stuka, samochód skręca, sprężyna nie przeskakuje, wszystko jest ok. Natomiast co więcej, może ktoś wie, ma wiedzę. Wydaje mi się, że ta nakrętka powinna mieć kołnierz teflonowy, gumowy, jak zwał, tak zwał. Chodzi o to, aby nakrętka była samokontrująca, nie do odkręcania się, z utrudnionym odkręcaniem. Ta nakrętka bardzo łatwo się odkręca. Na dodatek tego ktoś cały gwint razem z nakrętką nasmarował smarem, pewnie żeby lepiej, łatwiej się dokręcało.
Nie wydaje mi się, że to jest dobry sposób. Raczej, aby uniknąć odkręcenia tej nakrętki, zastosowałbym może chociaż jakiś w miarę łatwo zrywalny klej na 2-3 zwoje. Jak ktoś ma większe doświadczenie, proszę napisać w komentarzu. Wszyscy się jakoś tego może nauczymy. Podobne rozwiązanie kolumny MacPhersona jest w Corolli Verso, więc jeśli Wam coś będzie też stukało i sprawdzicie sobie tak jak ja Wam to pokazywałem, jak ja sprawdzałem, to możecie uniknąć kosztownych napraw i spróbować usunąć usterkę, zasadniczo używając tylko jednego klucza. Także tyle. Fajnie, udało się to tanim kosztem naprawić. Żonka zadowolona. Ja w portfelu mam sianko. Także co, panowie i panie, jeśli są, dzięki, łapka w górę, jak komuś się to podobało albo komuś pomogło. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam, pa.